Siema Wam wszystkim, cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na poradnik zakupowy dla truckera. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj stworzyłem listę, którą warto pokazać osobie, która zastanawia się, jaki prezent kupić kierowcy. Pierwsza i podstawowa sprawa, aby nie płacić dużych mandatów, to zestaw słuchawkowy. Zestawów słuchawkowych mamy bardzo dużo rodzajów, marek i kolorów, ale szczerze mówiąc do rozmów używam jednego zestawu, który mi się sprawdził. Kiedyś używałem dziesiątki, teraz używam pięćdziesiątki, zaraz Wam pokażę. Aktualnie używam zestawu słuchawkowego Plantronic, Plantronic Explorer 50, tak nazywa się ten model. Jest naprawdę świetny, ma jakieś tam wyciszanie, bardzo dobrze jest słychać. Według mnie przebija wszystkie Nokie, Samsungi i AirPodsy i inne dziwne wynalazki, jeżeli chodzi o jazdę ciężarówką, gdzie jest głośno. Ja polecam, po prostu dobry, sprawdzony zestaw słuchawkowy Plantronic Explorer 50. Kolejna rzecz, o której warto pomyśleć dla kierowcy, troszeczkę może tańsza, chociaż niekoniecznie, to kubek termiczny. Jeżeli chodzi o kubek termiczny, to warto pomyśleć o takim kubku, żeby jego dolna część mieściła się w odpowiednie uchwyty. Ja jeżdżę Scaniami, ten element mieści się do Scanii właściwie, no do tych uchwytów skaniowskich. W innych markach też się sprawdza, jest w miarę stabilny, nie wywraca się za szybko. Nawet już nie pamiętam, gdzie go kupiłem, już ma swoje lata, jeździ ze mną naprawdę długo. Kolejna z ważnych rzeczy, jeżeli kupujecie kubek termiczny, to tak, pierwsza sprawa to wąski dół, żeby można było go włożyć w uchwyt. Druga bardzo istotna rzecz to krawędzie, żeby były w miarę śliskie, żeby były wypolerowane, żeby nie trzeba było ust kaleczyć. Oraz nakrętka, jeżeli mamy już tą zakrywkę, to też żeby element, przy którym się pije, był gładki, żeby nie było tutaj tych łączeń, tych spoiw, nie? Po prostu przyjemnie się tego używa. Kolejna bardzo, bardzo praktyczna rzecz w samochodzie to, moi drodzy, multitool. Czym jest multitool? Multitool to taki komplet scyzoryka z kombinerkami i różnymi innymi wynalazkami. Ja używam osobiście Leathermana, bardzo dobra marka, aczkolwiek kosztuje swoje. Dostałem ją w prezencie właśnie, sam bym sobie prawdopodobnie nie kupił, bo mi by było szkoda kasy. Chociaż nie, teraz już bym sobie kupił, bo wiem, co to jest za narzędzie. Ale można kupić też w innych kwotach. Co mamy i co warto w tych urządzeniach mieć? Przede wszystkim ja używam nożyczek, używam też noża bardzo ostrego oraz używam kombinerek. To są według mnie podstawowe rzeczy. Reszta to według uznania, według potrzeb. A, jeszcze używam śrubokręta gwiazdkowego i płaskiego, bo to też mam. Oczywiście był śrubokręt płaski, musiałem po swojemu tam troszeczkę go podostrzyć, bo był za szeroki. Ale używam tych urządzeń i jestem mega zadowolony. Także jeżeli chodzi o multitoole, ja polecam ten dokładnie, takiego używam. A Wam zostawiam już pole do wyboru, bo można kupić innych marek też dobre. To zależy od budżetu oczywiście i potrzeb. Kolejna rzecz, o której warto wspomnieć, to czajnik samochodowy. Czajnik samochodowy, tych czajników też miałem kilka rodzajów, przeróżne i wąskie, i szerokie, i ekspresy. To wszystko, szczerze mówiąc, Nigdy nie znalazłem jakiejś takiej marki, która by była taka, wiecie, jak domowe, taka konkretna, nie? Ale mam czajnik, który jest bardzo zbliżony. Jest to czajnik, który wygląda w ten sposób. Są różne marki tego czajnika. Właściwie to one się chyba niczym konkretnie nie różnią, chociaż są niektóre takie bardziej, lepiej wykonane według mnie. Ważną rzeczą jest to, żeby nasz czajnik miał 24 V oraz około 300 W. Im mniejsza ilość wat, tym czajnik jest słabszy, im wyższa oczywiście, tym mocniejszy, ale przekraczanie 300 W według mnie jest bez sensu, bo przykładowo w gniazdach, na przykład Scanii, maksymalne obciążenie to jest 360 W, ten czajnik długo chodzi, więc według mnie 300 to jest taka górna granica. No i podłączamy ten czajnik pod odpowiednie gniazda, czyli przykładowej Scanii podłączamy pod cienkie gniazdo, bo ono jest najmocniejsze. To takie na tą specjalną, o, na takie gniazdo. Warto nawet kupić taki uchwyt specjalny i przerobić, bo te czajniki mają na zwykłe gniazda zapalniczek wejścia. Lepiej jest to przerobić i założyć na ten specjalny na 24 V, jeżeli jeździcie Scanią oczywiście. No tak, zapomniałbym jeszcze dodać, jeżeli chodzi o ten czajnik, to ważną rzeczą jest to, aby nie lać do niego opór wody. Ja robię to w ten sposób, że w moim super kubeczku nalałem sobie najpierw wodę tyle, ile najczęściej gotuję, potem wlałem to do czajnika i zaznaczyłem markerem ilość wody, którą po prostu nalewam. I teraz za każdym razem wlewam sobie te 250-300 ml i tylko to podgrzewam, bo mimo że czajnik może zmieścić dużo więcej wody, to nie ukrywajmy, jak jest mniej wody, to szybciej ją zagotuje, nie będzie to się tak nagrzewało. Jest to praktyczniejsze, po prostu nie wypala się tak to wszystko. Więc polecam podgrzewać wodę w ten sposób, że nalewać sobie tylko tyle tej wody, ile potrzebujemy, a najlepiej zrobić sobie miarkę i ją na czajniku zaznaczyć. Kolejna rzecz, o której warto wspomnieć, to, moi drodzy, wideorejestrator. I tu wideorejestratorów mamy kilka. Ostatnio testowałem ten oto wideorejestrator, Prido X6. Niestety on przez to, że jest lusterkiem, to za bardzo do ciężarówki się nie nadaje, ale Prido ma też różne inne marki. W porównaniu do innych wideorejestratorów, które testowałem, ta firma robi naprawdę porządny sprzęt. Znaczy, go jak się bierze do ręki, to ma się wrażenie, że to jest dobrze wykonane, że to nie jest jakiś badziew plastikowy. One też w porządku nagrywają, więc warto przejrzeć ofertę. A i co ważne, przy zakupie wideorejestratorów tej marki, gdy wpiszecie to hasło, dostaniecie upust na wszystkie produkty marki Prido. Ładowarka samochodowa. I tutaj rodzi się pytanie, jakiej ładowarki samochodowej potrzebujemy. Właściwie potrzebujemy ładowarki, ja przynajmniej używam ładowarki i rozdzielacza. Najczęściej używam rozdzielacza potrójnego, chociaż podwójny w tym momencie używam, o, pokażę Wam, jak to wygląda u mnie, używam takiego zwykłego kabla po 24 V, bo przesiadam się dość często i ograniczyłem strasznie tą moją elektronikę, której używam. I używam, <laughs> właśnie z ciekawostek, używam w tym momencie ładowarki od wideorejestratora Prido właśnie, ponieważ ma dwa wejścia USB, jest wystarczająco silna ta ładowarka. Ładuje mi w tym momencie właśnie nawigację i wideorejestrator, więc polecam. I jeżeli chodzi o samą ładowarkę, używam tej, ale używam też czasami marki Greencell.
Z marką Greencell u mnie bywało różnie, jeżeli chodzi o ładowarki, to polecam. Chodzi u mnie już kilka lat i cały czas jestem zadowolony, cały czas wszystko odpowiednio ładuje. Zapalniczka samochodowa. I tu nie mówię teraz o zapalniczkach samochodowych, tylko o zapalniczkach do samochodu. Chodzi o to, że ja przykładowo nie palę papierosów, a mimo wszystko zapalniczki często mi się przydają. To o dziwo różnych rzeczy. Czasami jakiś kabelek trzeba podjarać, czasami trzeba zapalić kuchenkę, cokolwiek innego, jakiś plastik podgrzać, bo się tam wygiął, wyłamał, pękł. Warto jest zapalniczkę mieć. Jest to pierdoła, ale warto o niej pomyśleć i jeżeli myślicie o zakupie jako prezent, to można wtedy poszukać naprawdę fajnych zapalniczek, troszkę droższych, powiedzmy w kwotach, nie wiem, 50 zł, można naprawdę fajne zapalniczki już wybrać. Jest to rzecz, która będzie leżała w plecaku kierowcy i na pewno kiedyś się przyda. I teraz ostatni produkt. Ostatnim produktem, który chcę polecić na zakup, jest transmitter fal FM. Można dzięki niemu puszczać muzykę do radia, bądź podcasty różnego rodzaju, bądź audiobooki. Ja na przykład jeżdżąc po kraju przesiadłem się totalnie już na audiobooki, używam aplikacji i transmituję akurat nie transmiterem, bo mam wyjście w radiu na AUXa, ale transmitery też bardzo dobrze się sprawdzają pod względem takim, że transmitery są bardzo uniwersalne. Wkładamy je do każdego samochodu, do każdego gniazdka zapalniczki i transmitujemy falę FM. Jeździłem na tych transmiterach bardzo długo. Dobrze jest wybrać trochę lepszą markę, żeby nie trzeszczała, nie szumiała przy zmiennych amplitudach w gnieździe zapalniczki. To na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że mój poradnik przyda się niektórym z Was. Trzymajcie się, wesołych świąt. Na razie, cześć.